Wake up. Wake up. Wake up.
Dziś podzielę się z Wami historią z dwa tysiące trzeciego roku. Jako młoda rekruterka otrzymałam zlecenie od prestiżowej kancelarii prawnej. Jeden z założycieli tej kancelarii umówił mnie z szefem działu prawa pracy, do którego miałam rekrutować prawnika. Pamiętam to spotkanie, bo ten szef to dziś jeden z najwybitniejszych prawników prawa pracy w Polsce i właściciel dużej kancelarii prawnej. Siedzieliśmy w jego gabinecie. Wokoło eleganckie meble, obrazy na ścianach. I w takiej scenerii pan mecenas, partner działu prawa pracy, zaczął opisywać prawnika, jakiego poszukuje. Opisywał go z wielkim przejęciem, ważąc każde słowo, a mówił tak. Pani Małgorzato, ja nie potrzebuję kogoś, kto będzie sypał cytatami z kodeksu. Ja potrzebuję kogoś, kto będzie żył prawem pracy, dla kogo to prawo to ciągłe poszukiwanie rozwiązań. Szukam pasjonata, kogoś, kto będzie codziennie ze mną na ten temat dyskutował, będzie szukał, kopał, aż doprowadzimy do tego, że każdy klient otrzyma od nas pomoc, której oczekuje. Niech mi pani znajdzie partnera do pracy, a nie absolwenta z dobrą średnią. To był trudny projekt z kilku powodów. Po pierwsze, mój klient opisał typ pracownika, który zdarza się niezwykle rzadko, jak się przekonałam. Po drugie, ta rozwinięta i ambitna osoba będzie przecież dążyć do niezależności. I po trzecie, oprócz kompetencji ten pracodawca oczekiwał lojalności, bo chciał rozwijać tę osobę, a przez to cały swój zespół przez wiele kolejnych lat. Rozmawiałam wówczas z wieloma młodymi, bystrymi prawnikami i umawiałam ich po kolei na spotkania z moim zleceniodawcą. I za każdym razem po rozmowie z nim kandydaci mówili mi, że to był niezwykle wymagający egzamin i że czuli się przemaglowani, że raczej dobrze im poszło, ale jak to na egzaminie, nigdy nie wiadomo, jaki będzie rezultat, póki nie zapadnie werdykt. Aż w końcu trafiłam na mecenas Magdę. Mogę to imię zdradzić, bo zgodziła się na podzielenie się tą historią. Pytam Magdę, jak było, i słyszę. Mieliśmy ciekawą dyskusję z mecenasem. Ma interesujące poglądy. Trochę się posprzeczaliśmy, ale w sumie mogę przyjąć jego punkt widzenia w omawianej sprawie. Jakże byłam szczęśliwa, że ją znalazłam, aż do momentu, kiedy otrzymała ofertę od mojego klienta, ale jej nie przyjęła. A dlaczego? Bo takie osoby to indywidualiści. Niezależnie od wieku zawsze mają różne opcje do wyboru plus własną wizję siebie. I pani Magda też taką wizję miała. Już jako bardzo młoda prawniczka otrzymała niezwykle interesującą ofertę rozwijania praktyki prawa pracy w Międzynarodowej Kancelarii Prawnej.
I odmówiła mojemu klientowi, wówczas najbardziej wpływowemu prawnikowi w tej dziedzinie prawa w Polsce, żeby następnie stać się jego konkurencją, a tak naprawdę jego partnerem na rynku. A partner to nie znaczy wróg, lecz ktoś, od kogo można się uczyć. Sam kreuj swoją przyszłość i nie zadawalaj się wszystkim, co ci jest oferowane. Zadbaj o to, by ta przyszłość była jak najlepsza. Zacznij już dziś. A jak to zrobić, aby wykreować swoją najlepszą przyszłość zawodową, opowiem na swoim warsztacie. Proszę śledzić moje media społecznościowe, bo niebawem zamieszczę na nich harmonogram moich warsztatów. Do zobaczenia.